Jesteśmy na terenie inwestycji, która jest jednym z elementów spójnego zbudowania systemu bezpieczeństwa energetycznego. I w tym kontekście chciałem bardzo pogratulować, bo jest to on time, sześćdziesiąt siedem procent zaawansowania, kwiecień dwa tysiące trzynasty, a więc już po kryzysie budowlanym rozpoczęte prace projektowe. osiemdziesiąt procent dostawców to są dostawcy polskich przedsiębiorców, sto procent wykonawstwa praktycznie. Polski projekt, e, chapeau bas.
Bo uważam, że biznes robi biznes. Jeżeli my ściągniemy, tak jak ściągnęło D C T, jeżeli my ściągniemy dodatkowych e, potencjalnych kontrahentów, oni będą chcieli tu zostać. My bardziej liczymy e, na działalność tradingową, to co, co, o czym wspominamy, że terminal e, włączy się w taką sieć e, obsługi czy sieć e, e, terminali wykorzystywanych przez e, międzynarodowych traderów.
Ten obiekt ma kolosalne znaczenie dla uelastycznienia systemu. Podstawowym problemem w chwili obecnej w kwestiach związanych z logistyką ropy naftowej są niewystarczające pojemności magazynowe. Na przełomie tego, tego roku i roku przyszłego zostaną do użytku oddane zbiorniki o łącznej pojemności trzystu pięćdziesięciu tysięcy metrów sześciennych. To jest na tyle dużo, że rozwiąże to problemy związane z odbiorem towaru na potrzeby czterech rafinerii podłączonych do grupy P E R N i co więcej, umożliwi prowadzenie nowej usługi oferowanej przez grupę P E R N, to znaczy wynajem powierzchni, e, objętości magazynowych na potrzeby firm. Nowy terminal, który poza wykreowaniem, e, miejsc pracy, no będzie też, e, wpływał korzystnie na rozwój portu gdańskiego, na jego obroty. No a to jest związane z infrastrukturą całego Trójmiasta i rozwojem gospodarki morskiej, e, no, całego regionu.